Os cria sempre na função, na contenção, cuspindo fogo igual Charizard, fazendo papo de.
Siemaneczko, z tej strony Pacio, a w dzisiejszym filmiku pokażę wam łatwy sposób na zdobywanie levelu na G T A pięć Online. Jedynie co potrzebujemy do tego mobilne centrum operacyjne. Nieważne jaki level, nie trzeba mieć nic innego, tylko to. I musimy być w tej oto lokalizacji, o tutaj. Także pojedziemy tam, zaparkujemy i przejdziemy do sposobu y, zarabiania levela. Jak już tu dotrzemy, wystarczy, że tutaj zaparkować. Wysiadamy i podbiegamy do płotu. Chcemy sobie ogarnąć poziom pościgu, nieważne ile gwiazdek, ale żeby po prostu policja nas goniła. Za każdym razem jak nas policja goni, zgubimy y, policję, to dostajemy czterysta R P. Także po to mobilne centrum operacyjne. Możecie sobie bliżej postawić, ale ja sobie tu postawiłem. Wsiądę do tyłu i dostanę czterysta R P. Y, Jak chcecie zobaczyć, to tutaj mam na początku siedem cztery dwa dwa sześć zero i następnym razem zgubię policję, dostałem czterysta, także zobaczymy, czy się zmieni. No i teraz piszę sześć sześć zero na końcu, czyli czterysta R P nam dodało. Ja sobie to mobilne centrum przestawię trochę bliżej, żeby bardziej akuratne były obliczenia, bo trochę za daleko je postawiłem. A jak bliżej postawię, no to szybciej będę dostał te czterysta R P. Także postawię sobie je tutaj. I teraz jak wysiądę i zdobędę poziom pościgu, powinienem szybciej, e, ten poziom zgubić.
No i kolejne czterysta R P na koncie. Także teraz zrobię szybkie obliczenia i zobaczymy, ile można zdobyć powiedzmy w dziesięć minut. Dobra, to w piętnaście sekund jednego obrotu mamy czterysta R P, w trzydzieści sekund mamy osiemset, w minutę już mamy tysiąc sześćset, czyli w dziesięć minut byśmy dostali szesnaście tysięcy R P, a w godzinę już byśmy mieli dziewięćdziesiąt sześć tysięcy. Dobra, dzięki za oglądanie, dajcie suba, lajka i do następnego. Elo.